Pewnie pamiętacie gościa, który uśmiercił własną dziewczynę na filmie pod clickbait i odwalał wiele krzywych akcji, odwala bardziej i dziś przyjrzymy się obrzydliwymi taktykami, jakie stosuje Millo wobec dzieci. Friz zdradził zarobki z Twoje pięć minut trzy, czyli dotychczas największego projektu na polskim YouTubie. Schlep ponownie zbanowany przez Robloxa, a dodatkowo wiele innych tematów, szybkie newsy, więc oglądaj widzu do końca. Widzowie, jeszcze zanim szybkie newsy, święta coraz bliżej. Jak widzicie, akcent świąteczny za mną w newsach już trochę jest, będzie jeszcze więcej. No a z tej okazji miło mi wspomnieć, że już kolejny rok mój kanał wspiera craftmc kropka p l. I w tym pięknym okresie świątecznym również warto powiedzieć, co ma teraz miejsce na jednej z największych sieci serwerów Minecraft w Polsce. Oczywiście podstawa, na Crafcie znajdziecie ponad dwadzieścia trybów rozgrywki, więc każdy z was znajdzie coś dla siebie. No a z nowości i ogłoszeń parafialnych, no to już dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa edycja Prison na wersji jeden kropka dwadzieścia jeden. Bardzo przyjemny, luźny tryb do pogrania, szczególnie w tym spokojnym okresie. No ale w święta ja bardzo lubię sobie oczywiście wracać do nostalgii, czyli rzecz jasna na klasycznego survivala, więc sprawdzajcie przede wszystkim Discorda Crafta, gdyż tam cały czas macie informacje o nowościach, a także zmianach na serwerze, a także na samej stronie craftmc kropka p l możecie zakupić sobie rangi, jeśli oczywiście chcecie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. A więc co, zaczniemy sobie rzecz jasna od szybkich newsów. Mianowicie O W G, czyli zdecydowanie najbardziej lubiana seria i zarazem trójka youtuberów, czyli Patec, Oj Wojtek i Łatwogang, zakończyli swój pierwszy sezon projektu podróżą, za którą odpowiadał Łatwogang. A z tej też okazji kilka dni później na kanale Wojtka dostaliśmy zapowiadane podsumowanie całego sezonu i od razu o tym, co zapewne interesuje każdego z was najbardziej, czyli temat rzecz jasna zarobków. I tutaj dość duże zdziwienie, bo jak się dowiedzieliśmy, mimo naprawdę ogromnych wyświetleń, milionowych na każdym filmie, chłopaki z racji, że nie postawili na współpracę na całym wyjeździe, a jedynie na własny merch koszulek, no nie do końca z całej podróży cokolwiek zarobili.
Myślicie, że w ogóle wyjdzie to wszystko na zero?
Ja myślę, że wyjdzie na zero.
Na zero tylko? No. My nie będziemy zarobieni po tym.
Jest, stary, jest
Ty, bo, bo zobacz, ile za cenę zarobiłem.
No jak?
sto osiemdziesiąt siedem tysięcy.
No to...
Kur...
Ja mam sto sześćdziesiąt siedem.
No to jak na minus, jak e, tego, jak... e,
Poczekaj, słuchaj, bo to też jest, to jest takie, to tutaj trzeba zapłacić za...
Tu są my twoje, tu są moje też jakieś. Z O W G to, z O W G to może siedem koła.
Nie? Ale nie, słuchajcie, kwestia jest taka, że y, y, na przykład montaż niektórych odcinków, no dużo wyszedł ogólnie, to się wydaje, że filtracji, no, to na przykład sprawdzaliśmy, że za pierwszy to tam mi się wydaje, że wyszło około siedemnastu.
Albo montowanie filmów jeszcze.
Także jak widać, nawet ogrom pieniędzy za Censa nie sprawił, że chłopaki jak na ten moment wyszli na plus, dlatego że podróż kosztowała na tyle dużo, że na ten moment po prostu im się to nie do końca zwróciło. Jednak czy w ich przypadku liczy się jak największy zarobek z takowego projektu? Myślę, że niekoniecznie. Są to twórcy na tak wysokim poziomie, którzy nawet mogą na takiej serii totalnie nic nie zarobić, a być na minus, ale i tak oczywiście wyjdą po czasie na plus, na przykład ze względów wizerunkowych, późniejszych współprac dzięki właśnie takim seriom, no i oczywiście wyższy poziom kanału i naprawdę świetne opinie widzów. A kolejny sezon mamy pewność, że będzie, więc trzeba tylko wyczekiwać.
Jak już przy YouTubie jesteśmy, to Mateo po swoim ostatnim banie kanału, o którym wam mówiłem, gdzie stracił masę pieniędzy, współprac, stracił również zarabianie na swoim kanale. No i teraz na swoim najnowszym filmie po miesiącu przerwy Mateo poinformował, że zaczyna całkowicie od zera, będąc bankrutem przez te wszystkie sytuacje, które się u niego zdarzyły. W ostatnim czasie uświadomił sobie, jak źle żył, jadł jeden posiłek dziennie, ciągle spał codziennie, jakieś tam piwko pił i tak dalej. No jego życie toczyło się przez dłuższy czas dość niefajnie. Postanowił z tego względu wyprowadzić się od rodziców, co było dość szalonym pomysłem. Nie ma on zbytnio odłożonych pieniędzy i nie potrafi wstawić prania, zmywarki, ani totalnie nic. Wprowadził się on do nie do końca dokończonego mieszkania, w którym nie było nawet kuchni. Postanowił on zmienić całkowicie swoje życie, zmienić stare nawyki na dobre i oddać się YouTube'owi. Friz zdradził, ile tak naprawdę Twoje pięć minut trzy zarobiło. Mianowicie, w dokumencie na temat Twoje pięć minut trzy Friz podzielił się z nami wiadomością, jak bardzo stratny jest na tym programie. I wyszło, że około jest stratny trzech milionów złotych. Ile wydał, bo również się tym z nami podzielił, dokładnym podsumowaniem. Jak widzimy, na same castingi poszło już ponad pięćset tysięcy złotych, na etap pierwszy i drugi ponad dwa miliony dwieście złotych. I co ciekawe, sprzęt sześćset ponad tysięcy złotych, montaż, uwaga, trzysta tysięcy złotych, więc w sumie ponad cztery przecinek cztery miliona złotych. Ogromna kwota, ogromny projekt i to trzeba przyznać, czyli program zarobił jeden przecinek cztery miliona złotych, a wydali ponad cztery przecinek cztery miliona, więc no jest to naprawdę gruba strata, ale mimo tego powstały w końcu dwa nowe projekty daily, które myślę, że takie pieniądze są w stanie zarobić w naprawdę no niedługim czasie i w końcu tak zapewne wyjdzie im to na naprawdę duży plus. W końcu Face i ogólnie cała ekipa pod względem marketingowym są naprawdę mocni, no i wiedzą, co się opłaca, a co nie, i mimo że na początku są stratni, to po czasie wyjdzie im to zapewne i tak na plus. A więc szybkie newsy zaliczone, więc witam was w kolejnych newsach na tym kanale. Łapka, subik z dzwoneczkiem, rzecz jasna, żeby być na bieżąco, i podbicie to oczywiście coś, co warto zostawić, bo będzie mi naprawdę miło. I oczywiście obserwujcie mnie na moim Instagramie, jak chcecie pojawić się właśnie na filmie w tym momencie, jak te piękne osoby, które to po prostu zrobiły. Linka macie w opisie. Serdecznie zapraszam, łapeczka, subik, co tu więcej mówić. Widzu, lecimy dalej. No mamy rekord od ostatnich dwóch odcinków newsowych, jak dobrze pamiętam. Nie było tematu Yoshiego, dobra, chyba od jednego, ale dobra, spokojnie. Teraz mamy temat Yoshiego ponownie.
Tego nikt się nie spodziewał!
Wrócił on generalnie z U S A, bo był na tym wyjeździe Fortnite'owym i wrzucił odcinek generalnie z całej podróży, ale jak to Yoshi, no nie odpoczywał na tym wyjeździe, bo zrobił naprawdę ciekawy i mocny film. Mianowicie spędził on dzień jak milioner, testował same atrakcje dla tych najbogatszych w Stanach Zjednoczonych. Mianowicie leciał samą biznes klasą do Los Angeles.
Jednak to kwestia tego, że Epic Games im wykupiło ten cały wyjazd względem tego, w sensie no wykupiło im cały lot, więc no nie musiał wydawać kilkunastu tysięcy złotych w jedną stronę na lot, co byłoby dosyć chorym pomysłem, ale no pod content czemu by nie nawet. Mieszkał on generalnie również w dowalonym pięciogwiazdkowym hotelu, wypożyczył Cybertrucka i po prostu sobie nim jeździli, czy też również przelot prywatnym helikopterem. Dość mocno to brzmi, pewnie fajnie byłoby taki dzień przeżyć, fajnie było to zobaczyć. Byli oni oczywiście również na tej zamkniętej imprezie V I P-owskiej, gdzie grali koncerty jacyś, wiecie, bardzo sławni raperzy amerykańscy, więc no naprawdę grubo. Sam event Fortnite'owy był naprawdę mocny i to trzeba przyznać, może naprawdę wiele zmienić. Brzmi to generalnie wszystko no jak totalnie szalone, no ale to wszystko za sprawą rzeczy jasna, jak już powiedziałem, Epic Games, które zaprosiło Yoshiego na ten event. Na filmie mogliśmy również zobaczyć wielu innych youtuberów, takich jak Konopskyy, Kepcio, Przemek Pro, Karol Zdęba, Jacob. Komentarze pod tym filmem oczywiście jak zawsze nie zawodzą. No i mamy również tutaj przepisy na bigos, więc jak ktoś chce sobie dobry bigosik usmażyć, sprawdzajcie komentarze Yoshiego, nie? Możecie mi napisać też w komentarzach przepis na bigos. Z chęcią sobie jakiś dowalony zrobię. Wcale nie po podbicie zasięgów. Teraz coś o G T A sześć, przed G T A sześć, wiem jak to brzmi, ale generalnie na tym polega najnowszy film Medarda. Naprawdę ciekawy, bardzo ciekawy wręcz materiał. No G T A sześć jest taka opcja, że wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jest to trzynaście lat czekania, bo ostatnie G T A wyszło w dwa tysiące trzynastym i przez ten czas wydarzyło się naprawdę bardzo wiele rzeczy, a Medard postanowił wydać dość taki prześmiewczy film z tego, co stało się przed G T A sześć. A stało się naprawdę dużo, wiele naprawdę dużych viralów i generalnie mocnych akcji, czy to na YouTubie, czy ogólnie w świecie internetowym, mianowicie Among Us, Ice Bucket Challenge, śpiewający Andrzej Duda przy Hot sixteen Challenge, czy nawet powstanie ekipy, powstanie tych <laughs> minionków ekipy i wiele, wiele więcej. Jeśli jesteście ciekawi, co tak naprawdę również stało się jeszcze więcej przed G T A sześć, to polecam serdecznie obejrzeć film Medarda. Generalnie naprawdę ciekawa produkcja, można sobie bardziej uświadomić, jak tak naprawdę długo czekamy na G T A sześć, a oni to dalej przekładają i dalej nie do końca mamy pewność, że faktycznie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to ujrzymy. Mało osób to wierzy. Podsumował to jeden użytkownik, pisząc: mamy brak <laughs> G T A sześć przed G T A sześć. Chyba nie trzeba tutaj nic więcej mówić. Siedem miesięcy temu Dexsi wydał swój pierwszy drop na sklepie sześć sześć składu. Drop ten rozszedł się naprawdę bardzo szybko, bo już zaledwie po kilku dniach był sold out. No i mogliśmy się spodziewać kolejnego dropu sześć sześć składu. No na to trochę poczekaliśmy, ale mamy kilka nowych ciuchów. Aktualnie kilka również ze starym logiem, ale jest wiele nowych rzeczy. Na przykład są nowe koszulki, skarpetki, czapki, breloki, czy też również nowa bluza, z tego co pamiętam. Sam drop ogłosił on na TikToku w takim filmiku zapowiadającym, także na Instagramie.
Ludzie na temat dropu generalnie wypowiadają się naprawdę pozytywnie. No i co trzeba przyznać, jakościowo dalej to nie odstaje. sto procent bawełna, naprawdę duże gramatury, więc szacun dla Dexiego, no bo wiele, ale to wiele minecraftowych i nie tylko minecraftowych youtuberów sprzedaje po prostu najgorsze jakościowo ciuchy, żeby tylko sprzedać jeszcze w naprawdę wysokich cenach, a tutaj koszuleczkę kupimy za na przykład stówkę, więc wydaje mi się, że jak na aktualne czasy nie jest to wcale jakoś duża kwota. tysiąc pięćset lajków, kupujemy koszulkę Dexiego. A nie, Jezu, jeszcze się nie udało, ten próg ze sklepem Dexiego, ale może w końcu się uda. Zobaczymy, sprawdzimy, przeprowadzimy test. Będzie mi mega miło, jak zostawicie lajka. Z chęcią tą koszulkę zakupię. Pewnie pamiętacie dramę Szlepa z Robloxem. W końcu y, było o tym w newsach nieraz, nawet ostatnio wam wspominałem o tym całym temacie, gdzie Szlep wrócił po jakimś czasie i wydał już taki naprawdę mocny film na Robloxa, tłumacząc całą sytuację od A do Z. No a aktualnie <laughs> stało się coś zaskakującego. Już wam tłumaczę, o co tak dokładniej chodzi, bo jak ktoś nie pamięta, Roblox permanentnie zbanował i chciał pozwać bardzo popularnego youtubera, Szlepa, który łapał przestępców na ich platformie. Wybuchła z tego naprawdę ogromna drama, która wkraczała nawet poza community Robloxowe. Politycy się w to mieszali, generalnie poszło to na naprawdę dużą skalę, a C E O Robloxa był często określany jako obrońca P D F-ów. Szlep spytał, czemu Roblox używa takiej strategii prawnej, która może uciszyć ofiary wykorzystywane i nie pozwalać im publicznie opowiadać o swoich doświadczeniach, a Roblox w odpowiedzi na to zablokował Szlepa. I bądźmy szczerzy, czy tak powinna zachować się tak duża firma? Oczywiście chodzi tutaj o kolejną blokadę, bo pierwsza miała miejsce na całej platformie Robloxowej, a później, yy, czyli w ostatnich dniach, został zbanowany na Xie. No, ludzie są zgodni w komentarzach, Roblox ciągle pogrąża się swoimi decyzjami, a taka kolejna akcja nie wpływa za dobrze na P R firmy. Niedawno generalnie mogliście słyszeć o zakończeniu Daily Czajnika, yy, które generalnie huczno dość zapowiadane było, jeśli chodzi o koniec, a również hucznie kończyło się finałem, gdzie filmy pojawiały się przez cały dzień, od rana do nocy. Taką taktykę generalnie przez lata również stosowała ekipa, no ale i tak jest to coś mocnego, zdecydowanie. No i co ciekawe, teraz to Daily przedłużyli. I mówię o tym tylko dlatego, że wyświetlił mi się naprawdę dobry TikTok i chcę się z wami pośmiać, bo muszę przyznać, jest on zrobiony przez A I, ale jest dość śmieszny, więc sami zobaczcie.
Minęło już piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt dni Daily Friends i mamy dla was niespodziankę. Przedłużamy je o kolejny rok. Gramy, kto ostatni ochroni swojego wnuka. Ola Boga!
Więc widzowie, czy to Daily się kiedykolwiek skończy? Nie wiem.
Choć się domyślam.
Ale przy takich liczbach też było mi smutno, by to kończyć, więc yy, szczerze im się nie dziwię. Tu muszę przyznać. To jest zdecydowanie najważniejszy temat całego filmu, więc naprawdę oglądajcie do końca, bo dzisiaj jest grubo. Niecały rok temu opowiadałem wam o sytuacji, w której pewien youtuber pod nickiem Milo, Milo, nie wiem jak to do końca się czyta, więc będę mówił Milo, którego myślę, że większość z was może kojarzyć. Robi on miliony wyświetleń na długich filmach, ma on wnet dwumilionowy kanał i wraz ze swoją dziewczyną Mają nagrywają naprawdę specyficzny content, lekko mówiąc. Ja bardziej bym powiedział, jakbym miał już powiedzieć, no to jest to content wręcz wstrętny, Obrzydliwy, no ale to sami ocenicie po tym, jak wspólnie sobie to zobaczymy. Choć y, będzie to ciężka przeprawa, więc y, przygotujcie się na naprawdę nie, nie do końca przyjemne rzeczy. Wracając, wtedy opowiadałem wam o tym, jak sprankował on swoją własną dziewczynę zaginięciem ich psa. Później ona płakała na tym filmie i generalnie no wyglądało to co najmniej żenująco. Nawet jak była to ustawka, a pewnie tak, to już o czymś to świadczy. Wiele świadczy również o tym, że chociażby na jednym z filmów dosłownie ją uśpił i na miniaturce, i w tytule. Dziwne, ale tak samo było chociażby, gdy wrzucał te totalnie nacechowane seksualnością filmy, gdzie jego dziewczyna występowała na głównym planie, wręcz rozebrana na miniaturkach. Ale gdy ten content się lekko ukrócił i skończył, gdy trochę osób również zaczęło o tym mówić, w tym summcoment, o którego warto tutaj zahaczyć, bo wydał on film o tym, co teraz dzieje się na jego kanale, no to po czasie i content generalnie się skończył i poszli w stronę chyba aktualnie jakiegoś trendu, czyli strasznych filmów fabularnych z miniaturkami nie dość, że często również nacechowanymi na również przerażeniem, krwią, porwaniami, z***niem i wiele, wiele więcej chorych podtekstów, akcji i zwyczajnie samych faktów, bo to nie są wcale jakieś, wiecie, ukryte akcje na filmach. Ma to miejsce do dnia dzisiejszego. I wiem, co teraz myślicie, sam nie wiem, co o tym sądzić, no bo trochę mnie to przerasta, szczerze mówiąc. Yy, powiem wam tak, wiele razy opowiadałem wam o miniaturkach youtuberów dla dzieci, minecraftowych i nie tylko, wiecie, tych smajslowowych i tak dalej, to powiem wam, że przy tym typie to naprawdę chuj. No i właśnie, do ponownego poruszenia tego tematu zachęcił mnie summcoment, wydając krótki dość film, gdzie generalnie poruszył ten temat y, tak luźno od strony miniaturek. Również zapraszam was do niego na film po ciekawe info, ale my przyjrzymy się temu bardziej od środka, z przykładami, z przemyśleniami, ze szczegółami, bo trzeba to poruszyć. Nie ma co gadać, sami zobaczcie. Mówiłem wam o tym, że jest to nacechowane strachem i właśnie, nie tylko, bo najnowszy film na kanale Millo, taka miniaturka, ktoś ukradł nasze ciuchy. I uwaga, to chyba szczyt clickbaitu, jaki do tej pory widzieliśmy.
To jest dziwne, ale nigdzie nie ma naszych ciuchów. W sensie, wiecie, ciuchów z naszego sklepu, w których chodzimy dosłownie cały czas.
Dobrze nam to, Millo, powiedziałeś, bo już myślałem, że przez chwilę jestem na innej platformie, ale szacunek. Nie otwieraj lodówki w opuszczonym domu. Ja zauważyłem generalnie, że na tych kanałach dla dzieci to po prostu są takie fale tych trendów i taktyk. Kiedyś była w głównej mierze gość, dzisiaj jak widać jest strach, krew, nie otwieranie lodówki powoduje to większy zachwyt u dzieci chyba. Dobrze o tym to świadczy, co nie? Że to wszystko idzie do przodu w końcu, nie? Nie idź do opuszczonego domu o trzeciej w nocy. Jak myślicie, że ta miniaturka ma coś wspólnego z tym filmem, to się mylicie. Nie byli na, na filmie i żadna postać nie ukradła im ubrań. O tyle dobrze. Nie wiem, czy mam się cieszyć z tego powodu, czy kurwa płakać. Ktoś chciał udusić Maję. Mówiłem wam już, że to mnie przerasta trochę, no...
Co to połowa?
Jesteśmy rozliczeni.
E, dobra.
Chodźcie zobaczyć.
No właśnie.
Jak tu nie będzie stalkera, a ja dałem za to tysiąc złotych.
Ta to patera.
No pokazuj.
No sześć,
Ej! No hej! Ty on serio ma stalkera tam.
Karmię go. Co się wiercisz? No, no. Nie wolno.
Co jest grane?
Jak on się tam zmieścił?
No normalnie.
No dobra, przynajmniej nie zostaliśmy oszukani, także humor mam nieco poprawiony.
Nie no, kurwa, dorosłe typy. Jeden zamyka się w klatce, drugi przebrany za policjanta, widać, że kurwa ma z tego totalną bekę, a trzeci trzepie na tym największy hajs, nie? Dobrane idealnie, <laughs> dobrane idealnie. Dodatkowo clickbaitując na to, że ktoś ponoć chciał udusić jego dziewczynę. Szczerze, po raz kolejny szacunek. Nie no, oczywiście to była ironia, żeby może ktoś tego nie skuma, ale generalnie będę to w ten sposób opowiadał, bo jakbym miał opowiadać to tak w stu procentach na poważnie, bez śmiechu, to chyba bym nie dał rady. I po raz kolejny przeraża mnie kolejny fakt, bo chłopaki eksperymentują z jakimiś tabletkami na człowieku.
Już nam nie ucieknie. Dobrze się złożyło, bo będziemy mogli trochę na nim poeksperymentować.
Będziesz naszym królikiem.
A na koniec ściągniemy mu maskę i dowiemy się, kim jest stalker. No.
Jak się przypiecze z jednej strony, to zobaczycie i tak.
A po drugie eksperymentujemy na nim, zobaczymy, jak będzie się zachowywał bez tabletek, bo powinien brać jakieś tabletki, których aktualnie nie bierze.
Zobaczymy, jak to będzie.
Gratuluję dedukcji, k***a.
No naprawdę dobry przykład dajecie młodym widzom. Musieliśmy oddać mu własne ciuchy. Ktoś ukrywa się w naszej łazience. Tutaj ponownie, jak widać, dość naprawdę mocno nacechowana miniaturka. Zwyczajnie na kością i co tutaj więcej mówić. Ale szczerze mówiąc współczuję. Nie chciałbym, żeby ktoś tak je robił. Ale powiem wam szczerze, że mają oni naprawdę obsesyjne podejście do tych kradzieży ubrań, bo tego jest naprawdę masa. Tu mieliśmy dwa przykłady. Maja jest w czyjejś krwi. Stalker potrzebuje operacji. Czy trzeba to w ogóle komentować?
A!
A wy co tu robicie?
Cześć!
Co wy tutaj robicie?
Cześć, jestem Maja.
Ja Milan.
A ten?
A ja jestem.
A to jest policjant.
Tak? A któryś z was krzywdę zrobił stalkerowi?
Nie, ja nie.
Który to
<clears throat> No tak, idźmy dalej. Stalker otruł Maję. Tutaj mam generalnie kilka pytań, ale jedno z nich jest to, dlaczego w tej miniaturce ona leży w bikini, w basenie, z jakimś zielonym glutem, otruta, ale spokojnie mamy na to odpowiedź w filmie.
Można było w ogóle sprawdzić.
Wszystko wiadome, nie? Normalna sprawa w końcu. Tak samo przecież normalne jest niezasypianie yy, i wywoływanie w dzieciach strachu, aby później może nie zasypiały z myślą o tym, że w końcu może ktoś ich zabić. Co nie? Nie zaśnij przez całą noc albo zginiesz. Czytam ten tytuł, to czuję, jakbym się w to wczuwał normalnie, nie? <laughs> Za chwilę zacznę to oglądać chyba. Na punkcie zabijania też obsesja występuje tutaj zdecydowanie, bo sami zobaczcie na przykład te trzy filmy. Straszny klaun chce nas zabić. Maja chce zabić włamywacza. Ktoś chciał zabić włamywacza. Martwy strażnik chce nas zabić. To, szczerze mówiąc, jest już naprawdę chore. Tyle mowy o zabijaniu, nożach, krwi. Te filmy, widzowie, to nie są filmy, które robią kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. To są filmy, które robią po pół miliona wyświetleń, trzysta tysięcy wyświetleń, czasami nawet więcej. Już te cztery filmy wygenerowały liczbę rzędu około dwóch milionów wyświetleń. dwa miliony prawdopodobnie dzieci widziało i oglądało takie coś. I powiem wam, że case jest tego taki, że chyba zapełniliśmy całe bingo, bo nagość jest, strach jest, krew jest, no są, ciąża jest, trzecia w nocy jest, śmierć jest. A, zapomniałbym. Porwania są. Powiem wam tak, filmów wymieniłem naprawdę niewiele, jak na to ile wrzucają, a myślę, że mówią naprawdę dużo. I chyba takiego kontentu nacechowanego dosłownie wnet każdym filmie negatywnie nie mieliśmy. A omawiałem wam już wiele, ale to wiele tego typu kanałów, czy to minecraftowych, czy nawet nie. Robię to, widzowie, od kilku lat i naprawdę rzadko kiedy widzę takie coś. Myślę, że tak mocnego gówna jeszcze nie widzieliśmy. Dawid Czech, wróć proszę, naprawdę, szczerze potrzebujemy cię.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Oczywiście, jak zapytacie, po co on to w ogóle robi, po co on tak się wygłupia, po co on daje sobie taki wizerunek, nie mógłby robić coś family friendly. Widzowie, dzisiejsze czasy są takie, że jak widać, młodszych widzów już nie do końca family friendly obchodzi, bo możemy to chociażby porównać do kontentu Fazy, Bazy. Te kanały skończyły się po kilku miesiącach, robią nawet czasami mniej niż sto tysięcy wyświetleń, a tutaj setki tysięcy na każdym filmie to jest podstawa na tym kanale. A jestem w stanie <laughs> upierać rękę, że przedział wiekowy na tym kanale i na kanale na przykład Bazy i Fazy, szczególnie Bazy, bo to jest bardziej content dla dzieci, jest dosłownie identyczny, a może nawet filmy Millo ogląda się, oglądają jeszcze młodsze osoby, gdyż y, na przykład Bazę jestem jeszcze w stanie obejrzeć, a to,
No po prostu k***a, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
jak jesteście w stanie to obejrzeć, to napiszcie w komentarzach, bo nie uwierzę w to chyba. Wracając, zapytacie, po co on to w ogóle robi. Wątpię, że ktoś aktualnie by się w ogóle o to pytał, ale jest to oczywiste. Po pierwsze, dla zasięgów, zasięgi to pieniądze, więc dla pieniędzy. No i słuchajcie, tutaj akurat wchodzą w grę już naprawdę gigantyczne kwoty. I to takie kwoty, że myślę, że sam AdSense liczony lekko, naprawdę lekko w setkach tysięcy złotych. Dodatkowo sklep, który za niedługo wystartuje, również spowoduje naprawdę gigantyczny przychód na ich kanale. I w mojej opinii jest jakaś granica. Jest granica przede wszystkim, gdy ten content jest skierowany dla osób najmłodszych. Okej, taki content dla osób starszych, na przykład w wieku szesnastu, siedemnastu, osiemnastu lat, choć wydaje mi się, że to powinno być osiemnaście plus lekko, no raczej nie byłoby wielkiego problemu. Tyle, że tutaj mamy do czynienia prawdopodobnie z przedziałem od dziesięciu, dwunastu do myślę, że maksymalnie trzynastu lat, choć to już myślę, że są wyjątki. I oczywiście według mnie, i to jest tylko moja opinia, na podstawie tego, ile już na YouTubie widziałem, ile już wiemy o tym YouTubie, jestem w stanie to mniej więcej ocenić. Chociaż jak generalnie tego typu filmy mają monetyzację bez żadnych ograniczeń, to już naprawdę śmiem twierdzić, że nie wiem, co się dzieje na tym YouTubie. Generalnie nie wiem, jak to przechodzi w ogóle przez YouTube'a i ich zasady, bo wydaje mi się, że takie miniaturki już naprawdę z realną realnymi obrażeniami, choć jest to A I, więc jakoś może to się łapie, nie wiem. Lekko mogą te zasady naruszać. Tego do końca nie wiemy, może są jakieś luki wobec tego, może Millo jest jakimś kurwa mózgiem człowieku, co wie, jak to wszystko ominąć i nie dostać ograniczenia, mieć cały czas zielonego dolara, ale szczerze nie wiem, czy ma tego zielonego dolara. Jak ma, to <laughs> to jest chore po prostu. Oczywiście sama również jaka występuje na tych miniaturkach, bo chyba można to tak lekko mówiąc nazwać, jest ogromną przesadą, tak jak już mówiłem. A mówi się często, szczególnie w ostatnich latach, o łatwym dostępie do treści dla dorosłych. I ogólnie tego jest po prostu masa. A daleko nie trzeba szukać, bo sprawdziłem sobie taki kanał i wydaje mi się, że to już można podpiąć za treści osiemnaście plus w pewien sposób, szczególnie na miniaturkach, które powinny być skierowane realnie do osób osiemnaście plus, a przynajmniej w tym chociaż szesnaście plus, żeby naprawdę dzieci tego nie widziały, bo nie wiem, co po takich strasznych i często również nacechowanych negatywnie filmach mogą mieć te dzieci w głowie. I naprawdę wiem, że wiele razy wam już o tym mówiłem, na przykład na Mrocznej Komnacie, ale warto, jeśli macie na przykład młodsze rodzeństwo albo po prostu jakiegoś młodszego bliskiego, warto sprawdzić, co on ogląda, co śledzi, bo wydaje mi się, że nie jest to coś dobrego dla dzieci i warto się zastanowić nad tym, czy aby na pewno powinien oglądać takie coś, czy powinien coś takiego w ogóle zobaczyć, widzieć. Szczególnie gdy mamy tutaj elementy, już to jest dość logiczne, mocno wpływające na kształtowanie psychiki dziecka, jak zwyczajnie strach od młodych lat. I to nie jest coś, co można stwierdzić tylko jak jest się osobą w tym doświadczoną, bo takie informacje na tematy strachu w młodym wieku yy, mamy nawet w internecie i to jest bardzo prosto znaleźć, więc wielu z was nawet przy Mrocznej Komnacie wspominało mi, że nawet na własnym przypadku nabawiło się lęków przez straszne filmy, które oglądało się w dzieciństwie, bo były takie minecraftowe. Tutaj mamy do czynienia z tym w realnym życiu. No trochę mnie to przeraża. Oczywiście jest to tylko moja opinia, widzowie, więc dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Jak zawsze jestem ciekaw waszych opinii. Nie stwierdzam tego, czy to może szkodzić, czy nie, ale jeśli chcecie zobaczyć ponowny przegląd tego typu kanału na dedykowanym filmie, coś typu Mroczna Komnata dwa, napiszcie w komentarzach. Jeśli chcecie, zrobię to jak najlepiej tylko mogę. Potrzebuję czasu. Wtedy już właśnie wraz z osobą, która będzie mogła od profesjonalnej strony na takie tematy się wypowiedzieć. I to wam zapewniam, że jeśli tego typu film wyjdzie, na pewno będzie to załatwione. Jeśli nie, to po prostu nie ma sensu tego wydawać. Dziś to na tyle. Więcej nie będę was przerażał, bo sam mam już dość. To jest szczyt rzeźni chyba dla mózgu. Naprawdę już przesada, po prostu. Mam nadzieję, że u was dobrze. Wesołych Mikołajek, bo jutro są. Świętego Mikołaja życzę. A widzimy się w kolejnych newsach coraz bliżej świąt. To by było na tyle. Widzimy się już za niedługo.